W poprzednim odcinku pokazałem Ci, w jaki sposób można zarządzać bazą swoich klientów. Nadszedł czas na utworzenie Twojej pierwszej wizyty. Przejdźmy zatem do zakładki Kalendarz. To najważniejsze miejsce w całym systemie. To tutaj będziesz sprawdzał grafik wizyt dla siebie, jeśli również świadczysz usługi, oraz wszystkich Twoich pracowników. Stworzyliśmy intuicyjne menu, w którym możesz nawigować po datach, zmieniać widok kalendarza oraz lokalizację, jeśli posiadasz kilka swoich placówek. Nową wizytę można utworzyć na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest oczywiście kliknięcie na przycisk Nowa wizyta. Po uzupełnieniu wszystkich niezbędnych informacji wizyta zostaje utworzona, a odpowiednie powiadomienie wysłane do klienta. Wybierając ten sposób większość danych trzeba jednak uzupełnić ręcznie. Mamy na uwadze Twój czas, dlatego opracowaliśmy alternatywny sposób na dużo szybsze umawianie wizyt. W tym celu wybierasz odpowiedniego pracownika oraz godzinę w widoku kalendarza, a następnie klikasz w odpowiednie pole reprezentujące dane okienko czasowe. Tym sposobem dane takie jak godzina oraz pracownik zostały automatycznie wybrane, a to, czego jeszcze brakuje, to rodzaj usługi oraz klient. Drugi sposób pozwala na sporą oszczędność czasu, którą musiałbyś przeznaczyć, wybierając metodę pierwszą, dlatego zachęcam do sposobu drugiego. Aby skorzystać z półautomatycznego sposobu umawiania wizyt na urządzeniach mobilnych, wystarczy tylko przytrzymać dłużej odpowiednie okienko czasowe. W kolejnym odcinku omówimy proces tworzenia wizytówki dla Twojej lokalizacji, czyli placówki, gdzie świadczysz usługi. Zapraszam.